Witam Was serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak w bardzo prosty sposób i szybki, nawiasem mówiąc, przygotować niesamowicie zdrowy i wartościowy posiłek w oparciu o pomysł tortilli. Generalnie będziemy do niego potrzebowali mąki. Ja używam mąkę orkiszową. Jest wyśmienita, a do tego bardzo zdrowa, bogata w białko oraz wody. Zasadniczo są to dwa składniki niezbędne do powstania tortilli i na dobrą sprawę nie potrzeba nam niczego więcej. Niemniej, nie byłbym sobą, jakbym jakoś nie wzbogacił tego dania, więc ja dodaję jeszcze siemię lniane oraz sezam do ciasta, które wyrabiam. Oraz przyprawy takie jak czubryca czerwona, czubryca zielona, kminek i czosnek. A samo ciasto wyrabia się w ten sposób. Na początek odmierzam 120 gram mąki, dzięki wadze mojej żony, ponieważ taka ilość wystarcza mi na przygotowanie dwóch tortil. O, mamy 120. Bierzemy zwykły, głęboki talerz. Przesypujemy całą mąkę do środka. No i zaczynamy dodawać resztę przypraw. Sezam, siemię lniane i całą resztę.
Tak na oko, tak?
Ja zawsze tak robię. Mam dobre oko. Nawet dwa. Kwestia przypraw jest kwestią indywidualną, to wiadomo, każdy dobiera sobie jak sobie chce.
Jakiekolwiek, tak? Ulubione swoje.
Jakie chce, no. One nie tylko jeżeli chodzi o smak, ale także dają odpowiedni koloryt całemu plackowi. No i zapach oczywiście. Potrzebujemy widelca. Mieszamy wszystko.
Ale ładnie pachnie.
Taki jest plan. Mieszamy wszystko, żeby się ładnie wymieszało, bo zasadniczo po to się miesza.
No i teraz przechodzimy do czegoś, co nastręcza najwięcej kłopotów, czyli dawkowanie wody. Szczerze powiedziawszy, też robię to na oko, jak wszystko. I podstawa to nie przesadzać. Dolać odrobinkę i zacząć mieszać. Widzimy, że ta ilość wody będzie jeszcze za mała, więc na pewno trzeba będzie dodać. Niemniej często bywa to złudne, więc starajmy się nie przelewać i dawkować po odrobince. I wyrabiamy.
No już ślinka leci. Tak pachnie.
Gdy uzyskujemy w miarę spójną konsystencję, która nie lepi się bardzo do rąk, przechodzimy do ręcznej roboty.
Brudzimy rączki.
O tak.
W końcu.
Zawsze trzeba. Nawet całą kuchnię możemy brudzić. O. I zagniatamy. Ciasto zyskuje bardzo ładną konsystencję, już prawie w ogóle się nie lepi. Zwykle używam testu ściany. Nie przykleił się, znaczy się jest dobre. Następnie bierzemy rzecz niezbędną w każdej kuchni, a także gospodarstwie domowym, czyli nudelkulę, zwane także przez innych ludzi wałkiem do ciasta. Spełnia wiele bardzo ważnych funkcji, także wychowawczych. Niemniej w tej chwili użyję go tylko w jego pierwotnym założeniu, czyli do wałkowania ciasta. Jak już wspomniałem wcześniej, stworzyłem dawkę na dwie tortille, więc muszę podzielić całe ciasto na dwie równe części. Jeśli nie zostało nam nic po wyrobieniu, trzeba będzie przesypać lekko mąką, inaczej placek podczas rozwałkowywania przylgnie do blatu. I jedziemy.
Nie zawsze wychodzi idealnie, dlatego też, by znormalizować wielkość, przykładam zwykły talerz i objeżdżam go nożem. Tada! A teraz prawdziwy sekret robienia dobrej tortilli. Sposób jej smażenia, albo raczej pieczenia. Potrzebuję do tego patelni. Tylko i wyłącznie patelni. Żadnego tłuszczu, żadnej wody, nic. No, najlepiej jakby była teflonowa, wiadomo. Odkręcamy gaz na maksa. Kładziemy pustą patelnię. Dajemy jej paręnaście sekund. W tym czasie przygotowujemy się. Gdy patelnia wstępnie się nagrzeje, wrzucamy. I teraz na pełnym ogniu podgrzewamy przez około 30 do 40 sekund. Z jednej strony i z drugiej. Nie można robić tego dłużej, bo wtedy ciasto zrobi się za suche i nie da się go zrolować. Widzimy powstające pęcherzyki. To oznacza nic, tylko to, że placek jest gotów. Na dwie tortille przygotowujemy około 320 g kurczaka. Kurczaka kroimy w cieniutkie paski, jak najcieńsze. Tak wąsko posiekane mięso wrzucamy na patelnię. Dodajemy kapkę oleju oraz przyprawę wedle własnego uznania. Ja zawsze dodaję przyprawę do gyrosa, czubrycę czerwoną oraz czosnek. Mamy usmażone.
Na początku przygotujemy sobie troszkę folii aluminiowej. Kładziemy placek. Przesmarowywuję, ja przynajmniej, koncentratem pomidorowym. Przekładam kapustą pekińską. Dodaję sera typu feta. Przesypuję mięskiem. I dodaję resztę półproduktów. Cebulka. Ogórek konserwowy, niestety nie mam na chwilę obecną kiszonego. I papryczka. Teraz przechodzimy do kolejnej ważnej rzeczy, czyli zawijanie. Zawijamy dół. Składamy i rolujemy. Tak właśnie wygląda domowa tortilla.